Hello. Co tam u was słychać? No bo u mnie, co tam u mnie może być słychać? No takie tam, takie tam jakieś, e, no co tam, poniedziałek jak poniedziałek. A, aha, pe- pewnie pytacie o to. Cóż to takiego może być? Taka konstrukcja niesamowita. No to niby ma być namiot. Jeszcze tą zewnętrzną powłokę powinienem założyć, ale już mi się nie chce. I tak wiem, że jest dupny. Ale musi mi wystarczyć. Kosztował mnie trzydzieści, trzydzieści? czterdzieści euro. czterdzieści euro za taki namiot. W Intersport. No i w ten długi weekend zamierzam, jak już mówiłem, zamierzam w ten długi weekend jechać na Lazurowe Wybrzeże, ale jeszcze nie wiem, jak to będzie, no bo pogoda ma być dupna. Nawet na, nawet na Lazurowym ma padać, więc trochę za bardzo nie, nie warto. No ale na wszelki wypadek kupiłem namiot, na pewno się przyda jeszcze w tym, w tym sezonie. No i to będzie na tyle. No gówno, gówno. Co zrobić? Nie, nie, nie wyda, nie właduję tego, do tego pokrowca. Gówno pierdolone. No i jak to zwykle z gównianymi namiotami bywa, to wszystko muszę władować do takiego mini, mini pokrowca. Wyjąć było łatwo, ale złożyć teraz to już... No to nie wiem, czy się uda. Uff. Wepchnąłem to, wepchnąłem. Bike dwa Discovery. Kupiłem w Carrefourze kilka przydatnych rzeczy na Lazurowe Wybrzeże, między innymi krem do opalania i, i gogle. E, ale niestety w, w tym tygodniu nie uda mi się nigdzie wyrwać, no bo okazało się, że w piątek normalnie pracuję. To jedna dupa, a druga dupa, że w sobotę zmieniam znowu pokój w hotelu, więc po prostu muszę tu być w sobotę. Chyba żebym oddał rzeczy gdzieś do przechowalni, to wtedy bym nie musiał być. Hmm. Jeszcze nad tym pomyślę. No ale weekendów jeszcze będzie dużo. No to nie muszę wtedy jechać. Mogę w następny na przykład. A nie. <clears throat> Drugą dupę chyba łatwo by się dało. Z drugiej dupy się łatwo by chyba dało wyjść.
Gdyż mógłbym zmienić pokój z samego rana po prostu, no. Jeżeli będzie taka opcja, no to z rana sobie pojadę w sobotę na Lazurowe i w niedzielę po południu będę wracał, albo wieczorem po południu. Umiem obsługiwać tą maszynę. <laughs> Leci kawa. Nawet pachnie. Takie coś się wkłada do tej maszyny. Wcześniej to po prostu otwierałem i zale- zalewałem wrzątkiem. Cool.